Droga przyjaciółko, drogi przyjacielu, dzisiaj zaczynamy objazdówkę po środkowej Portugalii. Dzień pierwszy. Jest już gość w domu. Bóg w domu. To nie jest reklama. To po prostu chęć podzielenia się szczęściem, które wypełnia serce, bo ocean, bo natura, bo fale, bo szum, bo woda, bo słońce, bo interakcja, bo spotkanie z drugim człowiekiem, bo przyjaźń, bo wspomnienia, bo to akurat gość z mojego miasta. Możecie doskoczyć w zasadzie w każdej chwili. Jeździmy, zwiedzamy do 25, do 24 w zasadzie października. Także jeśli fantazja ułańska podpowie taki ruch, to ja tu jestem, to ja zapraszam. Jeździmy, jest miejsce, można się dołączyć. Można się podłączyć do tego szczęścia, które tu mamy.